Sword, blade, and the Holy Savior in my hands that metal touch. Given the hope of death, I touch it with high respect indeed. I raise this sword above all powers in my hand. Protect the souls which never.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ghosta, jest to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin, Edycja Rozszerzona. Włączam stoperek i no i lecimy. Okej. Nie nagrywałem już z dobry miesiąc, tak więc nie pamiętam, co tu się działo, co tu się dzieje, co ja tu mam zrobić. Także ten... Jak tu się otwierało ten, tak tu się otwierało. Dziennik, tak. I co ja tutaj mam? Zlecenie na Margesty, na górę, na utopce. Wiedźmińskie tajemnice, ogon salamandry, nocni goście. A, już sobie coś przypominam.
Może nie.
Nie, przypominam sobie. Ostatni raz byliśmy u takiego jednego tutaj kupca, nie pamiętam tylko imienia. I byliśmy u tego, jak mu tam było? U tego księdza, czy kim on tam jest, kapłana. I teraz musimy iść do pewnej osoby, która znajduje się tam, bo to jeszcze pamiętam. Tak, jak dobrze pamiętacie, mówiłem wam, że grałem sobie, znaczy oglądałem już kilka odcinków Zagrajmy z tej gry, tak więc trochę ogarniam. Oczywiście nie obejrzałem całej gry, no bo czemu? Żeby sobie psuć zabawę? Ho! Tak. Tak, to jest Mikul. Pogadamy sobie teraz z Mikulem.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Oczywiście, że... A właśnie, on miał na imię Wielebny. <laughs> Nazywał się Wielebny.
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
What? Jasne. Piękna ręka, prawda? Gadaj z ręką.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Nie!
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców?
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Co? A, martwiaki to już prędzej.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
No to okej, mamy zapis w dzienniku. Trzymałem klucz do tej krypty. Co my tu mamy? Tak, mamy pogrzebane wspomnienia. Na zlecenie Mikula muszę zabić gulę w krypcie. Co my tu mamy jeszcze? Ogon salamandry. Żeby złapanie wieśniaków muszę pokonać Harena. No dobra, to jest to. Muszę zabić utopca, który pojawia się nocą na brzegu. To jest dla tego kupca. Do 5 kapliczek dla wielebnego nocą. Muszę zbierać 10 czaszek bargestów dla Abigail. Cenę utopców muszę zbierać 3 mózgi utopców dla wielebnego. Wielebnego? No okej. Jak tu się robiło tą myszkę? Nie, shiftem. A tak, shiftem. Czas 11:30. No to świetnie. To do wieczora mamy dużo czasu. Mówił ten faciąg, gdzie to jest? Krypta. Towary Harena, jesteśmy tu. Tu jest kapliczka. Tu jest dom Abigail, tu jest krypta. No to dobrze, to przejdziemy tą drogą i powinniśmy dojść do krypty. To teraz załatwimy gulę. Czy tam martwiak, czy jeden pies. Drzwi. A co, jak możemy, to wejdziemy. Kuferek. Srebrny pierścień z bursztynem. Założymy sobie. A czemu by nie? Nie wiedzą. Dobra, tu nic nie ma, wychodzimy. Później będę musiał trochę sprzedać te rzeczy, bo mam też za dużo. Puszczona chata. Coś tu jest? Nic nie ma, tu jest beczuszka. Dwa oreny, świetnie. Coś tu jeszcze jest. Szafa. Mamy krzesiwa. Trzy mamy krzesiwa, co to jest? Woda książęca, składnik alchemiczny, składnik, składnik. To sobie weźmiemy. Mam oddzielną torbę na składniki, bo nie wiem, gdzie Geralt to jeszcze pomieścił. 6 minut nagrywam? Dziwne. Okej, przesunąłem sobie troszeczkę mikrofon. Mam nadzieję, że nie było słychać. Okej, zamknięte drzwi, tylko psa nie chcę wchodzić.
Dobrze, idziemy dalej, badamy dróżkę. Gołąbki. Tu mamy kapliczkę wiecznego ognia. I gdzie dalej? Tą drogą cały czas do przodu, okej. Okej. Tak, ścieżka do krypty, no to tam pewnie jest krypta, już widzę. What is... Wiedźmiński medalion. Ustawiony na jakiś potwór, medalion ostrzega, gdy jakieś wrogie istoty znajdują się w pobliżu. Z mocy ułatwiającym odszukanie. Okej. Miejsce mocy. Co zrobić? Odprawię rytuał magii. Nie kumam. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, co ja przed chwilą zrobiłem. O, to jest ognisko. Dobrze. Co by tu zrobić? Może zrobimy coś. Tak, tutaj są łuczki, mapa, alchemia. Gromias. Co to jest kot? Widzieć w całkowitych ciemnościach. O, to by się przydało. No dobra, mogę zrobić białą mewę. No nie wiem, cygan, mogę jeden brązowy talent. Nie mogę nic zbytnio tutaj ciekawego zrobić, tak więc wyjdziemy stąd. Kurde, nie pamiętam, jak się używa. Jeszcze walkę to jako tako pamiętam, ale nie pamiętam, jak się używa tego. Coś mi mi się wydawało. Tam, wejście krypty. Ale nie pamiętam, jak się używa znaków. Dobra, chodzimy do krypty.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gulę.
Wypij eliksir kot. Aha. Aha. O, tam już widzę, coś chodzi. Już widzę, coś tu do mnie idzie. Pan Gul. No, chodź pan. Chodź pan. Chodź. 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 Dobry piesek. Chodź. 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 Chodź tu. No chodź. Dobry piesek, dobry. Ale ty brzydki jesteś, matko, człowieku. A! Pięknie. I trzeci atak. I ostateczny cios. I jeszcze raz. I jedziemy. Kolejny. I dalej. Kurde, jaki czarny. Oho, kolejny gul.
No dobra. O. Dobra, jak zmienię sobie na tryb szybki. Pach, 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 pach. Pach, pach, pach. I jedziemy dalej. Dobra, dobra, cofamy, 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 cofamy. Okej, zmieniamy na ciężki znowu. No chodź, chodź, chodź. I ja. I jedziemy dalej. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Pięknie. Dobra. Okej, już pamiętam, jak się używa <laughs> znaków. Dobrze. Co my tu mamy? Składnik Queber. Dobra, to weźmiemy. Teraz ja będę mógł zrobić ten... Kota, ale nie jestem pewny. Dobrze, zbadamy te szczątki, co tutaj są. Szklana fiolka. Ciało dziewczyny. No. Aha, okej. Trzymam teraz tą nalewkę śliwkowa. A tu, szklana fiolka. Trucizna. Świetnie, szczury. Dobrze. Oho. Co się stało? <gasps> Ul! O, la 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 la. Nie zauważyłem, nie zauważyłem. A, la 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 la. Skąd on się tam... Jak? Dobra. Idzie, idzie, idzie. Pum! Ale ty... No naprawdę, autentycznie brzydki jest. Pach, pach, pach. Dobra, padł. Okej. Co tu mamy? Witriol. Nie mam jeszcze witriolu. Wychodzi na to, że nie mam. Dobrze. Miecz w pogotowiu. Kurde, skąd on? No tak, miejsce mocy, no fajnie. Znajduję miejsce mocy, co robię? Dobra, na razie nic. Okej. O, mam... O! O! Tak. Bóle, bóle. Świetnie, ktoś mi cały czas dzwoni domofonem. Fajnie, słyszę. Nie! Chodź. No chodź. Zajmiemy ich powoli. Jeden po drugim. To tak ten nas zaskoczył. Zbyt szybko.
Oho, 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 świetnie, zrobiłem drugiego. Fu. Dobra. Grupowy. Układamy dwójkę na raz. Ugh. O, fuck, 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 fuck. Dobra, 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 dobra. Mogłem sobie zażyć jakiś eliksir. Dobra, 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 dobra. Teraz ty. A, za szybko. Kurde, jak ja nie lubię takiej walki. Trzeba klikać w odpowiednim momencie. Ja lubię zaspamować przeciwnika atakami. No, dawaj, dawaj. Świetnie. Dobra, tam jest kolejny. Dobrze, że pokazuje mi się ten na dole. Okrąg, to przynajmniej wiem, gdzie on jest. Dobra, padł. Super. Ej. Zniknęli. Myślałem, że coś z nich pozbieram, a tu takiego wała. Tu jest jakieś ciało. Mamy tak. Pudełko z kośćmi do gry. No to ja już takie mam. Kurde, cały czas ktoś mi dzwoni domofonem. To już mam takie. Mam krzesiwa, to mogę sobie wziąć. Bakalię to sobie zostawię, ale to mogę sobie wziąć. No, wziąć, dobra. Wezmę sobie jeszcze coś zjem. Co? Chwilkę. Prawy przycisk myszy, żeby użyć. Okej, użyłem. Co to jest? Krąg wewnętrznego ognia. Co to? O, dostałem igni. Świetnie. I jak się to zmienia? A, tak. Aha, okej. Teraz mam igni. Dobrze, dobrze. A, dobra. <laughs> Bo się przestraszyłem, co to mogło być. Dobra. Tutaj wszystko zbadane. Cały czas mówię dobra, dobra, dobra. Kurde.
Coś mi tam mignęło. To jest miejsce mocy, dobra. Znajduję miejsce mocy, fajne. Odprawiam rytuał. Wow, dostałem coś. Jest gul. Mi się z nim walczyć nie chce. Dobra. Ja stąd spadam. Tu już widzę, że nie mam nic. Nie, to są szczątki. Dobra. Brałem jakiś składnik alchemiczny. Nie mam tu już nic do roboty. Mogę sobie stąd iść. Dobra, wykonałem zadanie od Mikula. Świetnie. No i zaczęło padać. Dobrze. Czyli teraz tak. Dziennik. Tak. Samouczki nie. Zadania. Dobra, idę do Mikula po nagrodę. O, no teraz tak biegał. Iluśka, która jest godzina? 13:30. Zajęło mi to 2 godziny zabicie 6 guli? Chyba tak, 6 albo 5, nie pamiętam. Albo może lepiej nie jestem pewien. Ale gierka jest naprawdę przyjemna. Chyba to jest Kalkstein. Co tu się dzieje?
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo albo...
Albo co?
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
O, no. Tak bez w ogóle niczego. Oh. Who are you?
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Kim ty jesteś, człowieku? O kurde. No walcz. Fuck, ile, jak mnie tu klepią. Okej, dobra, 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 dobra. No! O.
Jestem niewinny.
Kurde.
Nie rób mi krzywdy.
Okej.
Dobra, zabiłem ich. Wow.
Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy.
Do usług, Kalkstein. Matko.
Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę. Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej.
Bardzo narty.
Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
Kurde, o co chodzi, bo ja teraz taki troszeczkę... Mógłbym zostać z Vesemirem. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć wszystko, co się działo wcześniej. Dobra, odpowiem, że tak.
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem.
Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
No właśnie. Ledwo żyję.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Okej, ale no...
No.
Pozbyłem się guli skrypty.
Pozbyłem się guli skrypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie! Nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
No właśnie. Uff. Nowy poziom, świetnie. Oh. Zjem trochę tego. Dobra, trochę będzie mi szybciej odzyskiwał zdrowie Geralt. Tak, co to jest? Broszka samandry. Fajnie. Biorę tego kasę. To było ciało tego maga. Wszystkim musiałem sam sklepać. Kto by pomyślał? Oni mają jakieś halabardy, a ja musiałem sam sklepać ich wszystkich. Temerski żelazny. Ups, nie ten przycisk. Ja też mam chyba temerski. Nie, mam wiedźmiński miecz stalowy. Cóż. Bo wiedźmiński. He, he. Wiedźmin zawsze ma lepiej. Gdzie teraz? Gdzie teraz jest? Nie wiem, co jest. Miejsce mocy, tak, krypta, krypta, tak, fajnie, kapliczka. Dom Abigail. Tu jest dom Herena Borga. A, tam jest Od. Muszę jeszcze do Oda pójść. Fajnie. I jaki mam czas? No to dobrze, ludzie, na tym sobie zakończymy. Zapiszę w tym momencie grę. Bo czemu nie? No i jako, że mija już 25 minuta naszego odcinka, zakończymy w tym momencie. Mam nadzieję, że podobała nam się dzisiejsza przygoda. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, pamiętajcie o zlajkowaniu filmu, jeżeli wam się podoba, o komentarzach, które są dla mnie bardzo motywujące. I piszcie, co wam się podoba, co nie, co dodać, co usunąć, porady różne i te inne sprawy. A jak wam się podoba mój kanał i to, co robię, i ogólnie mój głos, to kliknijcie subskrybuj pod filmikiem. Dobra, trzymajcie się, cześć!